Jeżeli pan Tusk często mówi wprost albo daje do zrozumienia, że trzeba popierać Ukraińców bezwarunkowo, to ja się z tym nie zgadzam. My nie jesteśmy sługami narodu ukraińskiego, jak to niedawno mówiono, i my się, ja się domagam, żeby każda złotówka, która wydawana jest na Ukrainie, była dokładnie sprawdzana, na co ona poszła, bo ja nie zamierzam żyć w kraju, który wpycha pieniądze do kieszeni rozmaitych oligarchów.
Proszę Państwa, dziś zagłębimy się w jedną z najbardziej elektryzujących rozmów ostatnich dni. Wywiad z byłym premierem Leszkiem Millerem, przeprowadzony na łamach Faktu. W rozmowie, która momentami brzmiała jak zimny prysznic dla zachodniej narracji o wojnie na Ukrainie, Miller obnaża kulisy amerykańskiego planu pokojowego, pokazuje brutalną logikę geopolityki i wskazuje na ogromne ryzyko, jakie dziś ponosi Polska, wspierając Kijów bez żadnych warunków. To rozmowa, którą trzeba zrozumieć, bo dotyczy ona zarówno naszego bezpieczeństwa, jak i przyszłości całej Europy. A zanim przejdziemy dalej, pamiętajcie proszę o subskrypcji kanału, zostawieniu łapki w górę i udostępnieniu materiału dalej, bo YouTube ostatnio ucina zasięgi prawicowym treściom.
Panie premierze, dzisiaj media rozpisują się o tajnym planie pokojowym, no, który w sumie już nie jest taki tajny.
To już nie jest tajne.
dwadzieścia osiem punktów to ma być propozycja amerykańskiej strony, która została dzisiaj przedłożona stronie ukraińskiej. Tam między innymi są takie zapisy, które według wielu komentatorów są uznawane za, i to są cytaty z różnych ekspertów, ale słowa są takie: katastrofa, to plan kapitulacji Ukrainy, społeczeństwo tego nie poprze, to właśnie to, czego Rosja chciała od początku. Pan podpisałby się pod takimi opiniami, czy uważa pan, że ten plan to jest coś, co Ukraina powinna rozważyć?
Proszę pana, ja od wielu już lat, a na pewno miesięcy mówię, że ja poparłbym każdy plan, który blokuje zabijanie na Ukrainie. Wzajemne zresztą, bo tam przecież tych ofiar jest bez liku, bez liku. My nie wiemy dokładnie ile, dlatego że zarówno Ukraińcy, jak i Rosjanie blokują te informacje. Ale kiedyś, jak już przestaną do siebie strzelać, to się dowiemy i to będą dane przerażające, przynajmniej tak twierdzi prezydent Trump. Więc jeżeli ten plan prowadziłby do tego, że huk karabinów i dział przestanie mieć miejsce, to trzeba go poprzeć.
No to pytanie, panie premierze, tylko jakim kosztem? Bo w tym planie mamy między innymi to, że część obwodów ukraińskich miałaby przejść pod władanie Rosji, Krym miałby być uznany za rosyjski, co więcej, Rosja miałaby być z powrotem dopuszczona między innymi do grupy G osiem, czyli w gruncie rzeczy ten plan z początku wojny dwudziestego drugiego roku byłby w dużej mierze spełniony.
Proszę pana, <clears throat> rozumiem, że pan chciałby powiedzieć coś o sprawiedliwym pokoju, ale nie ma sprawiedliwego pokoju. Pokój zawsze jest dyktowany przez tych, którzy mają w danym momencie przewagę. A w tym momencie zdecydowaną przewagę mają Stany Zjednoczone. I jeżeli Ukraińcy tego nie przyjmą, no to jest pytanie, co dalej. To znaczy, co się dalej stanie, jeżeli Kijów powie, że nie. Eee, można sobie wyobrazić, co się dalej stanie.
A proszę powiedzieć, bo przyznam, że w momencie, kiedy usłyszałem, że Rosja ma wrócić między innymi właśnie do grupy G osiem, w każdym razie wiele krajów, jak rozumiem, według tego projektu, tego planu pokojowego miałoby wrócić do tak zwanego business as usual. To czy my w gruncie rzeczy, Europejczycy, pana zdaniem, bylibyśmy w stanie zapomnieć na przykład albo przejść do porządku dziennego nad tym, co działo się w Buczy, nad tym, co działo się na wschodzie Ukrainy? No bo my chyba nie zapomnimy tego, co dzisiaj robi Rosja w Ukrainie.
Proszę pana, my Europejczycy przeszliśmy do porządku dziennego <clears throat> nad milionami ofiar drugiej wojny światowej, nad obozami koncentracyjnymi, nad krematoriami, nad niesłychanymi zbrodniami, które wydawało się, że zablokują już na zawsze jakąkolwiek współpracę z Niemcami. No a jak pan wie,
Czy tak jak z, Ros- z Niemcami po drugiej wojnie światowej mo- mogliśmy się pojednać, powiedzmy, że Niemcy wróciły do grona państw cywilizowanych, to tak samo z Federacją Rosyjską, pana zdaniem, w przyszłości możemy myśleć o pojednaniu?
według mnie o pojednaniu raczej nie ma mowy, natomiast o jakichś handlowych przede wszystkim relacjach tak. I ja myślę, że obecne kierownictwo Stanów Zjednoczonych patrzy na te wszystkie kwestie pod kątem business as usual. I tak jak spojrzałem na zarys tego planu, bo ja go dokładnie nie znam oczywiście, wiem, że jest dwadzieścia osiem punktów i tak dalej, ale jak spojrzałem tak z, z odległości pewnej, to wydaje mi się, że to nie jest plan polityczny, tylko plan biznesowy między Stanami Zjednoczonymi a Rosją.
Tutaj jest też mowa o takim specjalnym funduszu, Funduszu Rozwoju Ukrainy, ale jest też taki punkt jedenasty i w związku z tym pana jako człowieka, który negocjował wejście Polski w struktury Unii Europejskiej, chciałbym podpytać, jak pan zapatruje się na ten punkt. Mianowicie ten punkt jedenasty brzmi: Ukraina może dołączyć do Unii Europejskiej i otrzyma krótkoterminowy preferencyjny dostęp do rynku europejskiego, dopóki ta kwestia będzie rozpatrywana. To w połączeniu pamiętajmy, że jednocześnie jest kwestia umowy Mercosur. To byłby wyrok dla polskiego rolnictwa, pana zdaniem?
Nie tylko dla rolnictwa, bo to jest zapis bardzo korzystny dla Ukrainy, bo to oznacza, że Ukraina nie może, nie musi spełniać surowych kryteriów, które obowiązują na przestrzeni, na całej przestrzeni Unii Europejskiej, a ma priorytety takie jak każdy kraj europejski, więc z punktu widzenia Ukrainy to aż chciałoby się krzyknąć: chwilo trwaj, trwaj jak najdłużej.
Chciałbym panu zacytować jeszcze pana premiera Tuska, bo on dzisiaj dość niespodziewanie wystąpił na mównicy w Sejmie. To było krótkie wystąpienie, chyba le- lekko powyżej pięciu minut, ale powiedział między innymi tak. Rosja realizuje kolejny etap wojny hybrydowej. I pan premier potem kontynuował. Celem działań stały się zniszczenia życia ludzi i stabilizacja podstaw i destabilizacja podstaw państwa polskiego. Rosja za wszelką cenę chce nas osłabić, bo dziś Polska jest zbyt silna, by ją zaatakować wprost. I pan premier kończył mówiąc, a w kwestii narodowego bezpieczeństwa wobec rosyjskiego zagrożenia albo będziemy zjednoczeni, albo nie będzie nas wcale. Prościej nie mogę. Mam nadzieję, że wreszcie dotarło. Jak pan odbiera takie słowa pana premiera? Powiedział wreszcie to, co wszyscy powinni byli usłyszeć, czy to jest, no właśnie.
Pan Tusk wielokrotnie już to mówił, więc to nie jest nic nowego. No to, poza tym Polska nie jest silna sama przez się. Polska jest silna, bo jest członkiem najsilniejszego paktu odstraszającego, czyli Paktu Północnoatlantyckiego. I powinniśmy wszyscy zabiegać o to, żeby zwartość NATO, jego siła odstraszająca była jak największa. Mnie na przykład bardzo deprymują takie głosy także i polskich polityków, ale także i polskich wojskowych, którzy mówią, że tu za chwilę, za rok, może za dwa lata będą czołgi na polsko-białoruskiej czy jakiejś innej granicy i się rozpocznie wojna. No bo ci ludzie poddają wątpliwość siłę odstraszania NATO. Ja twierdzę inaczej, że Rosja nie zaatakuje żadnego kraju NATO. Oczywiście mam na myśli taką wojnę klasyczną, nie wojnę hybrydową, bo to trzeba, trzeba by szukać jakiegoś słowa, które zastąpiłoby wojnę, bo jeżeli mówimy wojna hybrydowa, a mamy w pamięci to, tą prawdziwą wojnę, no to jakby są dwie różne światy, ale jeżeli chodzi o wojnę klasyczną, to Rosja jest zbyt słaba, żeby zaatakować jaki, jakikolwiek kraj NATO.
To już chyba ma miejsce, prawda? No, wspomniał pan o osobach, które mówią o tym, że dopuszczają w każdym razie taki scenariusz, że zostaniemy zaatakowani. I w związku z tym szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego profesor Sławomir Cenckiewicz w rozmowie z Faktem, nomen omen polecamy oczywiście całą rozmowę, proszę państwa, znajdziecie ją na fakt kropka p l, ale wracając do konkretnego cytatu, panie premierze, powinniśmy oswajać się z tą myślą i przygotowywać się na taki stan, jak mówi generał Kukuła, jesteśmy zawieszeni między stanem zagrożenia i wojny. Dodał, że wszelkie działania rosyjskie zmierzają do wywołania wojny z Polską. To jest pana zdaniem straszenie czy mówienie wprost obywatelom, jak wygląda sytuacja?
Nie, to jest właśnie podważanie siły NATO i twierdzenie, że co z tego, że jesteśmy w NATO, jak za chwilę tutaj będziemy mieli czołgi rosyjskie w pole, więc w, w, czołgi rosyjskie na przestrzeni Polski. Więc ja uważam, że to pier- po pierwsze jest nieprawda, a po drugie, że to jest niepotrzebne straszenie Polaków.
Panie premierze, no jak pan widzi, mam przygotowane dużo notatek, bo e, przyznam, że mam dużo cytatów, które panu chciałbym e, zacytować. Mam tutaj wydrukowany cały pana post, który zamieścił pan w mediach społecznościowych, który zaczyna się słowami: według ukraińskich źródeł Timur Mindicz, postać centralna w świeżo ujawnionej aferze korupcyjnej, przyjaciel prezydenta Zełenskiego, przekroczył granicę ukraińsko-polską w nocy z dziewiątego na dziesiątego listopada o godzinie druga zero dziewięć. Podróż odbył czarnym Mercedesem S trzysta pięćdziesiąt wynajętym lwowskiej firmie transportowej, specjalizującej się w dyskretnych przewozach dla klientów unikających niepożądanej uwagi. To jest początek tego wpisu, ale chciałbym pana zapytać, skąd pan ma tak precyzyjne dane?
Ze źródeł ukraińskich, prasy ukraińskiej, tego co mówią deputowani do Rady Najwyższej, całkowicie oficjalnie. To nie są żadne tajne rzeczy. To można znaleźć pod warunkiem, że się chce znaleźć i ma się trochę czasu.
A to pan wykorzystał swoje źródła w Ukrainie, czy to jest powszechnie dostępnych źródeł, tak? Prasa, telewizja?
Nie, to są powszechnie dostępne źródła. Każdy może to zrobić.
Bo pytam też o to ze względu na to, że niektórzy, niektórzy komentatorzy zwracają uwagę na to, że um, opisywanie takich szczegółów, tam potem była kwestia tego, że Polska mogła udzielić pewnego rodzaju korytarza dla tego Ukraińca, żeby on ostatecznie mógł znaleźć się w Izraelu, jest czymś, co nie byłoby w interesie Polski, bo to raczej coś, co powinno lubić ciszę, takie działania międzynarodowe.
<laughs> Wie pan, to zabawne. To, co można pisać na Ukrainie, nie można mówić i pisać w Polsce. Tak, to ja się z tym nie zgadzam.
A to w takim razie uważa pan, że o takich rzeczach powinniśmy wszyscy mówić głośno, o tym, jak wyglądają te procedury przerzutu, powiedzmy, albo dogadań, um, uzgodnień pomiędzy państwami?
No proszę pana, jeżeli Ukraińcy o tym mówią głośno, jeżeli mówią o tym w Radzie Najwyższej, jeżeli można znaleźć te informacje w gazetach, na blogach rozmaitych polityków ukraińskich, no to na litość boską, dlaczego my się mamy ograniczać, my Polacy?
To w takim razie, a propos my Polacy, ostatnio w takim podobnym, bardzo patriotycznym, narodowym tonie wypowiadał się Sławomir Mentzen, jeden z liderów Konfederacji. On zwracał uwagę na to, że powinniśmy do czasu pełnego wyjaśnienia tej afery korupcyjnej rozważyć zawieszenie pomocy, jeżeli chodzi o pomoc dla Ukrainy, również w formie pieniężnej. Ja pamiętamy, że ostatnio pan premier, wicepremier Sikorski zapowiedział kolejną transzę pomocową dla Ukraińców. Co prawda tam mówimy o tym, że zostanie zakupiony sprzęt i ten sprzęt zostanie przekazany, a nie gotówka wysłana do Kijowa, ale jednak to kolejne pieniądze, które ostatecznie trafią z polskiego budżetu do z polskiego budżetu, polskie pieniądze trafią na Ukrainę. Pana zdaniem dzisiaj takie słowa jak Sławomira Mentzena, jak polityków Konfederacji, to jest um, uderzanie w ton antyukraiński, czy to jest przesadna interpretacja?
Nie, to jest uderzenie w ton e, związany z ogromnym złodziejstwem, który dokonuje się na Ukrainie. Wie pan, e, dzisiaj media podały, tutaj zacytuję to, co napisał Wall Street Journal. Otóż ten dziennik amerykański napisał, że Ukraina znacząco zmieniła jeden z dwudziestu ośmiu punktów w wersji opublikowanej wcześniej w internecie. Zapis ten przewidywał audyt całej pomocy międzynarodowej otrzymanej przez Ukrainę. Celem audytu miało być wykrycie potencjalnych działań korupcyjnych. Według dziennika Kijów nalegał na zastąpienie go sformułowaniem gwarantującym pełną amnestię za czyny popełniane podczas wojny bez żadnego audytu. I ten zapis zostanie prawdopodobnie przyjęty. Więc wie pan, co tu jeszcze można komentować? Okazuje się, że głównym problemem, który interesuje Ukraińców w tym dwudziestoośmiopunktowym planie, jest to, czy będzie audyt wydatkowanych środków i czy ci, którzy popełnili przestępstwa, popełnią, spotka, spotkają ich konsekwencje. No na litość boską.
No, pana zdaniem Europa Zachodnia była w pewien sposób zaskoczona tym, jak wygląda sytuacja w Ukrainie, no bo mam wrażenie, że w pewnym momencie zaczęliśmy mówić o Ukrainie jako pełnoprawnym członku tego sprzymierzenia, powiedzmy, państw zachodnich, no ale to jednak jest państwo, które funkcjonuje w innym systemie, bo chociażby nie jest członkiem Unii Europejskiej, nie musiało dostosować swoich norm prawnych do naszych.
Proszę pana, oczywiście, że przywódcy Zachodu doskonale o wszystkim wiedzieli. Przecież każde z tych państw dysponuje własną siatką wywiadowczą, dysponuje rozległym aparatem dyplomatycznym, dysponuje zdolnymi dziennikarzami, którzy chodzą za takimi informacjami. Tylko że po prostu Europa udawała, że tego nie widzi. To samo dotyczy Polski. Jeżeli pan Tusk często mówi wprost albo daje do zrozumienia, że trzeba popierać Ukraińców bezwarunkowo, to ja się z tym nie zgadzam. My nie jesteśmy sługami narodu ukraińskiego, jak to niedawno mówiono, i my się, ja się domagam, żeby każda złotówka, która wydawana jest na Ukrainie, była dokładnie sprawdzana, na co ona poszła, bo ja nie zamierzam żyć w kraju, który wpycha pieniądze do kieszeni rozmaitych oligarchów i rozmaitych przestępców ukraińskich.
A kiedy pan słyszy argument, że Ukraina dzisiaj walczy też za naszą wolność, żeby te wojska rosyjskie nie stały na wschodniej Ukrainie, żeby te wojska ukraińskie, rosyjskie nie stały na polsko-ukraińskiej granicy, żeby nie stały bliżej naszej granicy.
Proszę pana, wojska ukraińskie od dawna stoją na naszej granicy.
Wojska rosyjskie, przepraszam.
Znaczy wojska rosyjskie od dawna stoją na naszej granicy, tylko wielu, wielu polityków albo celowo o tym nie mówi, albo zapomina, bo przecież my graniczymy z Rosją z, w obwodzie kaliningradzkim. Tam jest duża, duże oddziały armii rosyjskiej. Tam od, od pewnego czasu ściągnięto również i zainstalowano rakiety Iskander. Iskander leci do Warszawy, niech pan sobie wyobrazi, dwie minuty.
Drodzy Państwo, rozmowa Leszka Millera rzuca cień na oficjalną narrację polityczną i pokazuje coś, o czym rząd i media wolą nie mówić głośno, że wojna na Ukrainie, pomoc finansowa, a nawet przyszłość Europy to nie tylko kwestia wartości, ale przede wszystkim twardych interesów. I że nie wszystko jest tak czarno-białe, jak chciałoby wielu polityków. Dziękuję Wam za obejrzenie materiału. Jeśli chcecie, aby te treści nie znikały w algorytmicznych czeluściach, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i udostępnijcie film dalej. To dzięki Wam ten kanał może się rozwijać i docierać do nowych odbiorców. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.